Z dwudziestego piątego lutego dwudziestego pierwszego roku jest możliwość skorzystania z paragrafu czy z ustępu tego samego paragrafu, który jak gdyby daje szansę, ażeby kwarantanna szkolna skończyła się dosłownie w parę godzin. Z uwagi na to, że wymaga to tylko i wyłącznie zmiany statusu tego dziecka z osoby narażonej na zachorowanie, z uwagi na to, że miało styczność z osobą, która uzyskała pozytywny wynik testu. Ten status musimy jej zmienić temu dziecku na osobę podejrzaną o zakażenie. Któż to jest podejrzany o zakażenie? No podejrzanym o, za-, o zakażenie jest osoba, czy to jest dziecko, czy osoba dorosła, która posiada jeden z jeden objawów tej, tej grypy, że tak powiem, ostatnio modnej. I proszę Państwa, to jest bardzo wyraźnie napisane w, tutaj na stronach Ministerstwa Zdrowia, jakie to objawy są, że tak powiem, tym kwalifikatorem, ażeby zmienić status po prostu z osoby narażonej na osobę podejrzaną o zarażenie. I proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, proszę Państwa, że takim objawem jest także tutaj wyraźnie napisany ból głowy. To jest ból mięśni, dreszcze, zmęczenie, wymioty, biegunka, prawda? No i te inne takie typowe, typowo grypowe, że tak powiem, objawy, jak to przy każdej grypie są, prawda? Ale ból głowy jest jednym z objawów i co to daje, prawda? Że dziecko przychodzi ze szkoły, mówi: tata, jestem na kwarantannie, mama, jestem na kwarantannie, albo inaczej sanepid dzwoni, informuje rodziców, państwa dziecko jest na kwarantannie, czyli nie, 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 nie może chodzić do szkoły. I cała klasa jest wyłączona z chodzenia do szkoły. Proszę Państwa, prosty manewr. Dziecko mówi w tym momencie, że boli go głowa. Jest to przypadłość powszechna, przy większości chorób jest ból głowy, a więc i dziecko może mieć ból głowy. W momencie, kiedy pojawia się ból głowy, a dziecko jest na kwarantannie i ma status osoby narażonej na, za, narażonej na, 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 na zakażenie, niepodejrzanej, narażonej, no w tym momencie, że tak powiem, mamy już podejrzenie, a mamy taki, taki jeden z symptomów tej choroby, a więc mamy już podejrzenie. Co robi rodzic w tym momencie? Rodzic, proszę Państwa, dzwoni do lekarza rodzinnego na e-poradę i melduje następującą sprawę. Dziecko przyszło ze szkoły albo jest na kwarantannie szkolnej, o czym zostaliśmy poinformowani, i ma ból głowy, jeden z objawów, i prosimy o skierowanie na wykonanie testu.
Na szczęście jest tak, i to mam też tutaj czarno na białym napisane, że wynik testu antygenowego jest równorzędny i równoważny z wynikiem testu P C R, a więc wystarczy test antygenowy, prawda, stwierdzający, czy to dziecko jest już nie podejrzane o zakażenie, czy jest zakażone, czy nie jest zakażone. I lekarz jest zobowiązany w tym momencie na takie dyktum, prawda, wystawić skierowanie, czyli wpisać w systemie skierowanie na wykonanie testu. I to może być, jak mówię, test antygenowy. I w tym momencie rodzic ma dwie możliwości. Albo idzie do punktu, prawda, tam gdzie w ramach świadczeń N F Z-owskich test antygenowy jest wykonywany i refundowany, albo idzie drogą na skróty, bo być może tamta może być trochę dłuższa, że po prostu idzie i po prostu taki test, w takim tak zwanym test komercyjny, to się w ten czas nazywa, za który się płaci, po prostu wykonuje w laboratorium. Test antygenowy jest o tyle korzystny, że wynik mamy w piętnaście minut. I w piętnaście minut wiemy, czy dziecko, prawda, jest zakażone. Jak mówię, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent wypadków to będzie dziecko, które jest niezakażone i wynik testu będzie negatywny. I laboratorium jest obowiązane wpisywanie do systemu każdego wyniku testu, czy jest pozytywny, czy negatywny. I proszę Państwa, w momencie, kiedy ten wynik testu, ten negatywny wynik testu antygenowego pojawia się w systemie, to jak tutaj jest wyraźnie napisane w tym, w tym rozporządzeniu, kwarantanna, proszę Państwa, w momencie wpisania tego wyniku do systemu kwarantanna kończy się automatycznie. A nie może być dwóch kwarantan, bo ta pierwsza to jak gdyby była z, z tytułu statusu narażonego, a tutaj tak jak gdyby sytuacja to jest sytuacja osoby podejrzanej, która poszła stwierdzić, czy z podejrzanej można, jest zakażoną. Okazuje się, że nie jest zakażoną. Wynik testu jest negatywny, jest wpisywany do systemu i natychmiast automatycznie, proszę Państwa, kończy się kwarantanna. I to jest wszystko, co mówię, zgodne z przepisami. Myślę, że podamy też adres zaprzyjaźnionej, zaprzyjaźnionego laboratorium, który tą wykładnię tego, co powiedziałem, ma ładnie tutaj napisaną i jesteśmy w stanie to po prostu do każdego rodzica zainteresowanego yy, przesłać. Jakie to jest istotne i co się od dzisiaj dzieje? Proszę Państwa, jesteśmy w okresie ferii. Ja dostaję sygnały yy, od rodziców, że celowo zwalniają dzieci z zajęć szkolnych na trzy cztery dni przed planowanym wyjazdem. Te wyjazdy są zwykle piątek lub sobota. A żeby, nie daj Boże, dziecko nie zostało skierowane na kwarantannę. To to jest w ogóle jakaś, to, to jest chore. Ja rodzi-, roz-, rozumiem tych rodziców, działają w ramach takich ograniczeń i takiego systemu, który są narzucony, ale z drugiej strony no też powoduje to, że dzieci i tak w bardzo skromnym wymiarze godzinowym przebywający w szkole ze względu właśnie na te wszystkie przerwy kwarantannowo, prawda, lockdownowe. Dodatkowo jeszcze mają, że tak powiem, parę dni wolnych ze względu takich, że tak powiem, zabezpieczenia, zabezpieczenia bezpieczeństwa wyjazdu na zaplanowany, obiecany i, i wymarzony wakacje, czy to w polskich górach, czy za granicą, prawda. Także do tego ta sytuacja tych kwarantan szkolnych prowadzi do tego typu działań rodzicielskich, a jest po prostu w ramach tego rozporządzenia paragrafu siódmego możliwość tej, uniknięcia tej kwarantanny i zakończenia jej w sposób automatyczny.